Po co odkrywamy to, kim jest Bóg? No, żeby poddać temu swoje własne życie. Żeby się poddać Jego łasce, która nas upodabnia do Niego. Przemienia nas w Niego. Jesteśmy na Eucharystii. Najważniejsza, najpiękniejsza modlitwa Kościoła, Eucharystia. Stoimy na Golgocie. Jesteśmy pod krzyżem Jezusa. Jakimi ludźmi wychodzimy z Eucharystii? Możemy wyjść tacy sami, jak weszliśmy na Eucharystię? Słuchając Jezusa z krzyża, kiedy mówi: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Czy ja mogę wyjść z Eucharystii jeszcze pełen nienawiści do kogokolwiek?